Kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Wiksonqa Games i dzisiaj gramy z moją kuzynką, która dopiero zaczęła grać.
Hejka.
I ona Amelcik się nazywa. <laughs>
Piękną mam nazwę. Wcześniej miałam Alina, ale niestety coś się zepsuło.
Zepsuło.
No i teraz nowe konto.
No.
Dobra, zaczynaj.
I jeszcze otworzymy sobie skrzyneczkę i tutaj sobie odbierzemy... O! Przypomniało im się, że mam poka. Poka. Dobra, i ona jest początkująca, no to kurde, wyszłam chyba.
Dobra, my możemy szybko wygrać, ale możemy też szybko przegrać, więc...
Gdzie ty jesteś? Aha, dobra.
No, dobra, jedę po tą skrzynkę.
Podobał wam się ostatni odcinek z Brawl Stars, więc teraz nagrywamy kolejny. Chyba tam ktoś jest.
Okej, tu w krzakach ktoś jest chyba.
To ty bierz go na klatę, tylko się nie zesraj, bo ty tak sobie lubisz właśnie się zesrać.
Zaraz pewnie zginę, ale spoko. Zginęłam.
No, bo ty jesteś noob. Jak coś, Amelka jest noobkiem, bo ona jeszcze nie umie grać w tą grę.
Ej, masz 90 życia.
No wiem. Właśnie jakbym... O, już mam 2000. Bo jestem już takim bardziej
O, dobra, odradzam się.
jak to się mówi?
Ja dopiero dzisiaj zaczęłam tak grać, wiecie.
No.
Kiedyś tam grałam, ale tylko tak z dwie rundy, bo... Ej, zginęłam.
Ja też zginę za chwilę, tylko uciekam. Szybko, szybko, szybko. Rozkładajmy się. Rozłoż.
Ja jeszcze 7 sekund mam.
Dobra.
6, 5. O kurde, 4, 3, 2, nie!
3, 2. A więc, no.
<laughs> Dobra, trudno.
Ty masz...
Ja mam 0 pucharków.
Czemu ty masz 0, a ja mam minus 2? Jak to jest głupie. Masz skrzynkę do otwarcia?
Nie.
Aha, jeszcze 30. Dobra, jak coś to ona jest tutaj koło mnie, więc ja wszystko widzę.
No, dobra.
<laughs> Nie wiem czemu, ale mi się chce śpiewać. <laughs> Następny odcinek parkour z moją kuzynką, co wy na to?
<laughs> Na telefonach, na telefonach.
Ona to jest większy noob. No, na telefonach.
Nie, na telefonach jestem dobrze. Dobra, na komputerze jest tak słabiej.
Serio? Ja jestem na komputerze nubek. Znaczy, na komputerze jestem pros, a na telefonie jestem nubek.
Ja właśnie na telefonie wolę jakieś parkury i w ogóle. Okej, pomóż mi, pomóż mi.
Szybki hrabia.
<laughs> No, piękna nazwa.
<laughs> O, chodź tu szybko. Tu mamy jakieś zdobycze, zdobycze.
O, dobra, mam ult, czy jak to się nazywa. O kurde, zginęłam.
O kurde, ja idę tu się odrodzić szybko. Mogłam to dać do krzaków, jaka jestem tempa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1, 0.
Teraz chodź na niego, chodź na niego, on ma 6.
Idę, idę, no idę, czekaj.
UA. Dobra.
Masz 10 już tego.
Nie zapomnijcie o subiku i łapce w górę.
Dobra, mam.
Będziecie mieli szczęście do końca życia.
Wielkie starcie?
No, nie wiem.
Gdzie jest drugi?
O, tu jest.
O jasno.
Szybko chodź. Szybko chodź, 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 chodź.
Już chyba.
O, jacy my jesteśmy pro.
Jej, wygraliśmy.
Dobra.
Okej, dalej. I może teraz skrzynkę będę miała.
Myślę, że z 10 minut odtegowujemy, nagramy.
O nie, 20 mam. Już jest 19:50.
Co?
O matko.
No dobra, dobra. Ja to będę wrzucała jutro, więc przestań mówić godzinę.
No nie, jeszcze 10.
Dobra. Chodź, zaczynajmy. How tall are you?
<laughs>
<laughs> Dobra.
Okej, ja idę na tą skrzynkę tu blisko.
No to ja idę na solo, bo ja jestem haker.
Na klatę bierz ich.
Haker normalnie, ja tu wszystkich zabijam.
No weź. Dobra. Mam dopiero jedną skrzynkę.
Nasty, nasty, no honest. O, ja idę. O kurde, jakie. Albo dobra, ja idę może na środek lepiej. Nasty, nasty, no honest, Dzięki!
Ja już tu idę.
<laughs> O kurde, no.
Zginęłaś?
Szybko bierz ją. Nie, uciekaj od niej, uciekaj od niej, uciekaj od niej.
Ja ją biorę.
No uciekaj od niej, jak ty jesteś.
No to uciekam. No a ona miała... No widzisz, i ktoś ją zabił.
No i bardzo dobrze.
O.
Dawać, bierzemy ją.
<laughs> Nie zauważyła mnie.
Just my broken.
Run.
O, chodź tu se podleczysz.
No.
Ja je biorę na klatę, bo ja jestem pro, normalnie, nie to co ty.
Czemu ja w ciebie strzelam?
Bo jesteś nubkiem? Jedyne.
No możliwe. <laughs>
<laughs>
Nie no dobra, dalej idziemy.
Zaraz będzie wielkie starcie, jeżeli nas nie skują. O, kiełek!
Okej, idziemy na tego.
Tu jest kiełek, wiesz, jaki on jest dobry, ja bym chciała go mieć, ale ja jestem...
O, zginęłam.
Amela, ja cię kiedyś zabiję.
Patrz ile on... To ty też skułaś się.
Dobra, ja sobie wezmę innego zadymiarza, a ty otwórz skrzynkę.
Dajcie mi... O, no.
Jezu, jeden do skrzynki zadymiarza.
Okej, chwila prawdy.
Nie będziesz mieć zadymiarza.
Pokaż. Skąd wiesz?
Bo ja wiem, ja jestem wszechmogąca. <laughs> Haha, wiedziałam.
Kurde.
A <laughs> bardzo słychać, że mam katar?
Okej, mogę ulepszyć? Nie.
Bardzo słychać, że mam katar?
Nie.
Okej, wezmę sobie innego zadymiarza.
Dobra, to ja też.
<laughs>
<laughs> Albo nie, bo to jest najlepsza, ja nie mam innych za bardzo.
Bo ty jesteś nubek. Weź sobie Poko.
Małpę mam, ale on jest głupi.
Jaka małpa?
Nie.
Aha, małpę, że to jest kolda, nie małpa. Jezu, jaka ty jesteś początkująca.
Dobra, idziemy od razu na środek. Ej, mam więcej życia? Ha, mam więcej życia od ciebie.
Bo sobie ulepszyłaś. Poza tym ten Rico ma właśnie tak mało. Idziesz na środek? Ja się boję.
No to chodź tutaj.
Dobra, no to idę z tobą. Ja się boję.
Otwieraj te skrzynki.
Ja się tutaj boję, bo...
Dobra, ja idę w krzaki. Ej, weź to coś. Takie gówno takie małe.
<laughs> Co to jest gówno takie małe? Bo ja nie mam pojęcia.
Zginęłam.
A ja sobie pójdę na spacerek, się przejdę, na spokojnie. I takie, uwaga, napad! <laughs> Patrz.
Dobra, uważaj, bo to jakieś chmurki są.
Pium, pium, pium. Widzisz, ktoś do mnie idzie?
Okej, już się odradzam.
Hola, wait a minute. Ra, ra.
Jest czapy.
Z chapel. Bierzemy go, bierzemy go, dawaj, bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go.
No.
O, ile kryształów. Uhu.
O, ja mam tego misia.
Ale ty się tym miśkiem jarasz normalnie.
Przed chwilą na niego narzekałam, ale dobra.
No wiem.
Zginęłam? Nie.
Nie?
A, już wielkie starcie było.
XD, jaka ty jesteś zacofana troszeczkę. Ja otwieram skrzynkę zadymiarza.
A ja nie.
Albo ty chyba nawet nie masz.
A to, a co tu się robi?
To jest takie inne, ty nie wiesz, o co chodzi. I ja już ją uczyłam tego grania, więc no nie będzie niczego ciekawego. <laughs> Smuteczek. Dobra. Lecimy dalej. Ostatnia gra to będzie, dobra?
No, bo już późno. Dla was pewnie wcześniej, albo nie wiem.
<laughs> Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy.
Okej, musimy to wygrać.
I takie piąte. Jako pierwsi przegrywamy. To jest takie smutne. Patrz, jaka tu ja jestem, pro hacker normalnie.
O, tu jest środek?
Idziemy?
No, na środek, dawaj te skrzynki jakieś. Rozbijamy.
Ja wezmę ten kryształ, bo by nas wzięli i by był przypał. Bo ja znam takie sztuczki, ja znam takie sztuczki. Wy się też na to nie nabierajcie, bo po prostu będziecie bardzo smutni, jak ci zarobię.
Okej, tu jakiś gościu jest. Pomocy.
Ja tutaj... O, patrz, tu są kryształy, dużo kryształów.
O, ej, ktoś mnie zaraz zabije.
No mnie też właśnie. Ja sobie chcę uciec, ale Amela, uważaj! Zabiło mnie! Uciekaj, uciekaj!
Ja mam ulta. Którego...
Tu, a, szybko bij się.
O!
Amela.
Dobra, ja mam tego, ja mam misia. Misia niedźwiedź.
<laughs> Wiedziałam, że ty się skujesz. Jakbyś się nie skuła, to by było normalnie ten.
Plus 4 pucharki. Już masz?
Mi też mam 4. Dobra, a więc zakończamy ten odcinek. Pa, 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 pa.
Smutnym akcentem.
I do zobaczenia i pożegnaj się.
Pa!
XD. Dobra, to pa.